Międzynarodowe pokazy lotnicze Airshow w Radomiu zaplanowane na weekend zostały odwołane w związku z katastrofą lotniczą, w której podczas lotów treningowych rozbił się polski F szesnaście. W wypadku zginął major Maciej Slab Krakowian, jeden z najbardziej utytułowanych polskich pilotów F szesnaście, lider Tiger Demo Team. Śledczy badają katastrofę w Radomiu. Dwa zespoły pracują niezależnie. Trwają czynności operacyjne na lotnisku w Radomiu, pracują dwa zespoły, pracuje prokuratura, pracuje Komisja Badania Wypadków Lotniczych, oświadczył wicepremier i szef M O N Władysław Kosiniak-Kamysz w trzydziestych pierwszych bazie lotnictwa taktycznego w Poznaniu Krzesinach, w której służył M J R Krakowian. Te działania są prowadzone niezależnie do pełnego wyjaśnienia i prezentacji sprawy, raportu, wniosków, wszystkich działań, które są bardzo potrzebne, dodał. Jak mówił szef M O N, odwiedził bazę, żeby być dzisiaj tutaj z dowódcami, wśród żołnierzy, wśród pilotów, wśród personelu naziemnego, którzy z panem majorem mieli sposobność i zaszczyt służyć wspólnie. Mieli ten zaszczyt razem zdobywać umiejętności, podnosić kwalifikacje, wspierać się nawzajem, zawiązać przyjaźnie, być ze sobą, bronić Polski, służyć Polsce, podkreślił. Na pasie startowym, gdzie rozbił się samolot, ustawiono czerwony perełan. Na miejscu pracują specjaliści w białych kombinezonach, którzy zabezpieczają próbki do badań. Teren wypadku zabezpiecza żandarmeria wojskowa. Maszyny, które przyleciały na airshow, nadal stacjonują na lotnisku. Nad radomskim niebem nie widać większego ruchu. Odwołane pokazy airshow po katastrofie w Radomiu. W związku z odwołaniem pokazów airshow dwa tysiące dwudziesty piąty rok, organizatorzy zapowiedzieli zwrot pieniędzy za bilety w ciągu czternastu dni. Radomski port lotniczy, jak poinformowały P P L, jest zamknięty do soboty, do godzina druga. Marek z L W S, K S Info.